Hufiec Nakło, całość baczność. Drużynowi do raportu wystąp, spocznij.
Czuwaj. Drużynowy drugiej drużyny harcerskiej Szare Szeregi z Kruszyna melduje drugą drużynę na uroczystym apelu. Stan dziewiętnastu, obecni wszyscy.
Hufiec baczność, stronę raportu patrz.
Druhny i druhowie, czuwaj!
Historia betlejemskiego światła pokoju zaczyna się w grocie Narodzenia Pańskiego w Betlejem, gdzie płonie wieczny ogień. To właśnie od tego ognia co roku odpala się świeczkę, której płomień niesiony przez skautów i harcerzy w wielkiej sztafecie obiega świat. W trzydziestoletniej historii betlejemskiego światła pokoju w zmieniających się warunkach politycznych nigdy nie zdarzyło się, by światło nie wyruszyło w swoją drogę z Betlejem. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku Polska jest jednym z ogniw betlejemskiej sztafety. Harcerze i harcerki odbierają światło od skautów słowackich i przekazują je do Niemiec, Danii, Litwy, Rosji, Ukrainy i Białorusi. Odważnie twórzmy pokój to hasło tegorocznego przesłania. Pokój to dar od Boga, który powinien być twórczo pomnażany przez człowieka. Pokój jest w nas. Jeżeli chce się zrobić coś dobrego, to trzeba zawsze zacząć od siebie. Więc podejmujmy wyzwania i wierzmy w to, że każdy z nas posiada dobro, a dobro to pokój i miłość. Odwaga to szczególna cecha charakteru każdego harcerza, która pozwala przełamać wszystkie podziały i traktować wszystkich po bratersku. Harcerz jest nie tylko wierny i prawy, ale skuteczny i roztropny. Wprowadza pokój dzięki rozwijaniu braterstwa i przyjaźni. Dar pokoju to owoc pojednania i przebaczenia. Odważnie twórzmy pokój, niech ten dar pokoju zapanuje w waszych i naszych dziecięcych sercach i twórczych umysłach. Wzmocnieni blaskiem i ciepłem betlejemskiego światła pokoju, odważnie stawajmy przeciw złu i nienawiści. Przekazując ten ogień, pragniemy złożyć wszystkim najserdeczniejsze życzenia zdrowia, radości, miłości, a nowy rok niech będzie pewien dobra i pokoju. Zuchy, harcerzy, instruktorzy, hufca Związku Harcerstwa Polskiego Nakło.
Ja poproszę harcerzy, którzy mają lampiony z odpalonym światłem, o przekazanie reszcie osobom, żeby nie, nie było tak długo to, tak? Kto tam ma jeszcze lampion? Adaś, chodź.